Kolejny dzień. Piękna pogoda. Słoneczko świeci. Czas na kolejną wycieczkę. Zapraszam wszystkich do obejrzenia kolejnego odcinka na kanale DruidsEye. Witam wszystkich. Dzisiaj będzie odcinek eksploracyjny. Postanowiłem się wybrać w takie miejsce. Rozmawiałem ostatnio tutaj z jedną znajomą Irlandką z okolicy. Powiedziała, że jeszcze kilkanaście lat temu tutaj ludzie odprawiali mszę. Podobno gdzieś w tym lesie jest takie źródło, które według wierzeń lokalnych mieszkańców miało jakieś specjalne właściwości. No i postaram się dzisiaj do tego źródła, albo do tego, co pozostało po tym źródle, dostać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Jakaś ścieżka tutaj jest, więc nie jest najgorzej. No nic, podążam tą ścieżką, zobaczymy, co znajdę na jej końcu. Chyba dotarliśmy na miejsce, moi drodzy. Cóż to jest takiego? I tutaj jest chyba to źródełko. No, jak widać, ząb czasu zrobił swoje, ale ciekawe miejsce, warte odnotowania. Czyli tutaj były odprawiane jeszcze kilkanaście lat temu msze święte. Ciekawe, cóż za właściwości miało to źródło. Podobno zdrowotne, ale jak wielkie, tego nie wiem. Tutaj chyba można wejść pod tymi chaszczami. Zobaczymy, co... Ojej, co tam jest? Mur i wyjście z drugiej strony. Czyżby to ołtarz jakiś był? To chyba ołtarz faktycznie. Zarośnięty już krzakami.
Faktycznie to moim zdaniem będzie ołtarz. Czyli miejsce, gdzie odprawiano mszę. Bardzo ciekawe. Z tej strony można wyjść. O, nawet jest figurka Matki Boskiej, różaniec. Kapliczka tutaj jest, tak, czyli to będzie ołtarz, tylko strasznie zarośnięty już przez te krzaczory. Ciekawe. Kapliczka. Tutaj widzę pieniążki ludzie zostawiali chyba w związku z różnymi intencjami, z prośbami. Tutaj zdjęcie jakiegoś dziecka. Różańce. Warto się jeszcze przyjrzeć temu wielkiemu naczyniu, której chyba była albo woda święcona, albo przypuszczam z tego źródełka, skoro miała takie właściwości lecznicze. Być może była w tym wielkim naczyniu ta woda. W każdym razie warto się przyjrzeć, też napis jest na tym. Jest jakiś napis. Suffer little, czyli tak jakby coś mało cierpienia, mało cierpieć. Children, children to come unto me and forbid them not to of such is the kingdom Of Heaven. O, tak, żeby to przetłumaczyć. Mało cierpienia. Nie zabraniajcie dzieciom przychodzić do mnie, bo do nich należy Królestwo Niebieskie. Mniej więcej tak bym to przetłumaczył. Rzeźbienia ciekawe. To jest wszystko w kamieniu wykute. Baranek Boży. Najprawdopodobniej. Ciekawe, bardzo ciekawe miejsce. Pewna myśl mi się nasunęła. Mianowicie, może to naczynie wielkie służyło do chrztu. Jest dość dużych rozmiarów. Dziecko spokojnie mogłoby być tu zanurzone. Napis dookoła opowiada, mówi o dzieciach. Bardzo prawdopodobne, że naczynie to też służyć mogło do chrztów. Spróbuję się czegoś dowiedzieć więcej o tym miejscu. Jak będę coś wiedział, to na pewno Wam przekażę. W każdym bądź razie wycieczka dość krótka, bo nie trzeba było wcale tak daleko iść w głąb lasu, ale miejsce bardzo ciekawe.
Moi drodzy, od nagrania poprzedniej części filmu minęło kilka dni. W ciągu tych kilku dni próbowałem się czegoś więcej dowiedzieć o miejscu, które razem odwiedziliśmy. Niestety informacje, które udało mi się uzyskać, są szczątkowe i tak naprawdę są to informacje bardziej na zasadzie opowieści przekazywanych z ust do ust ludzi mieszkających w okolicy. Czego się dowiedziałem o tym miejscu? Podobno miejsce to założył święty Conlan, dlatego też źródło, które się tam znajduje, nosi jego imię. Ołtarz, który widzieliście w poprzedniej części filmu, jest nie do końca oryginalny, to znaczy blat jest najprawdopodobniej oryginalny, pochodzi z bardzo dawna. Dokładnie nawet nikt nie był mi w stanie określić przedziału czasowego, kiedy powstało to miejsce. No, mówiono o setkach lat, więc jest to na pewno stare miejsce. Blat tego ołtarza, tak jak mówiłem, najprawdopodobniej jest oryginalny. Podpory, jak możecie zauważyć na filmie, jeżeli nie zauważyliście, to zawsze możecie cofnąć. Podpory są z betonowych pustaków, więc są bardziej współczesne. Jeżeli chodzi o nie, no to mają kilkanaście bądź kilkadziesiąt lat. Natomiast ta chrzcielnica, czyli to naczynie takie wielkie, które stało obok, też nie jest oryginalne. Zostało postawione kilkanaście bądź kilkadziesiąt lat temu przez ludzi właśnie mieszkających w okolicy. Ale miałem rację, jest to chrzcielnica. Gdzie się teraz znajduje? Ano, moi drodzy, dowiedziałem się, że jeszcze obok tego miejsca jest drugie, które jest poniekąd związane ze źródłem świętego Conlana oraz z tym ołtarzem i miejscem, gdzie odprawiano msze święte. I właśnie do tego miejsca podążam. Ono jest całkiem blisko, może około 500 metrów od tego miejsca i znajduje się ono przy drodze. Właśnie próbuję je odnaleźć. Powinno się znajdować gdzieś w tej okolicy i chyba jest. Tak, to jest tutaj.
Cóż to jest za miejsce? Otóż, moi drodzy, dokładnie w tym punkcie, gdzie widzicie tutaj ułożone kamienie, dokładnie w tym punkcie znajdował się dziesiątki lat temu krzyż. Podobno w prostej linii od tego miejsca znajduje się właśnie źródło tego świętego Conlana. No niestety, czy jest to prawda, tego nie zobaczymy, ponieważ jak widzicie, natura bardzo się tutaj <laughs> dobrze czuje. No i jak widać, jest bardzo zarośnięte krzaczorami, więc nie sposób dostrzec, co jest po drugiej stronie tego buszu. Natomiast co się stało z tym krzyżem, bo jak widzicie, go już tutaj nie ma. On został skradziony, tak jak mówiłem, dziesiątki lat temu. Nie wiem, mówiłem czy nie mówiłem. W każdym razie mówię teraz. Dziesiątki lat temu ten krzyż został skradziony. No i na jego miejscu już w tej chwili nie ma nic. Ktoś, widzę, tutaj postawił mały krzyżyk z różańcem. Tak wygląda to miejsce, w którym był krzyż. Jak duży był ten krzyż, też tego nie jestem w stanie wam powiedzieć za bardzo. Podobno był widoczny z tego miejsca, gdzie znajduje się ołtarz. Więc przypuszczam, że no musiał mieć 2, może 3 metry. Ciężko stwierdzić, gdyż tak jak mówię, wszystko, czego się dowiedziałem, są to opowieści od ludzi, od okolicznych mieszkańców. Moi drodzy, z opowieści od okolicznych właśnie mieszkańców dowiedziałem się również pewnych historii związanych z tym miejscem. Są to dwie historie. Jedna mówi o tym, że gdzieś w pobliżu tego miejsca, tego ołtarza, tego źródła znajdowało się miejsce pochówku nieochrzczonych dzieci. Czy to prawda?
Znajduje się tam chrzcielnica, jest napis o dzieciach. Może jest to jakoś związane z tym miejscem. Natomiast druga historia, jaką usłyszałem, mówi o tym, że w okolicy było miejsce pochówku ludzi w czasach Wielkiego Głodu w Irlandii. Obie historie opowiadają o miejscach pochówku, więc coś przypuszczam jest prawdą. W każdej historii, w każdej legendzie jest jakaś prawda. Która z tych historii, która z tych legend, opowieści jest bliższa prawdy, to już zależy od osoby słuchającej i tego, która jest mu bliższa sercu, przypuszczam. W każdym bądź razie miejsce całkiem ciekawe, znajduje się niedaleko miasta, na uboczu, na skraju lasu. Kiedyś, przypuszczam, był to środek lasu. W tej chwili to jest taki skraj lasu, ale żeby się tam dostać, trzeba przejść przez las, jak widzieliście. No i moi drodzy, to już by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. A jeżeli tak właśnie było, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, a przede wszystkim zasubskrybujcie mój kanał DruidsEye. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Hej!